Wardęga mnie dojebie za takie rzeczy. Little Monster, Nadia Długosz. Nadia Długosz. <clears throat>
Put your hands in the air, give me all your money.
Viki Gabor? Viki Gabor ile ma lat? Bo to jest w ogóle piętnaście lat, dobra. Widzę, że skurwysyny próbują mnie za wszelką cenę zbanować. <laughs> Widzę, że skurwysyny nas na, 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 na wszelką tą jakoś próbują mnie upodlić w internecie, że później na przykład byłoby coś takiego, że wiecie, później by mnie specjalnie zaprosili nagle, młodszy dawaj do Fame M M A, Wardęga z tobą zrobi kurwa wywiad i byłoby Wardęga. Mnie zastanawia stream, w którym ja mam tutaj szoty zas- zapisane. Odrzuciłeś moją dziewczynę, ale wybrałeś piętnastolatkę. Czy ty czasami nie masz jakichś zapędów pedofilistycznych, kurwa? I by było chuj. I by było, kurwa, zara by mnie wszyscy zjedli. Na osiedlu by mnie tutaj we Wrocławiu przekopali. Aż wiem, kurwa, co tu się święci.